Jest też tutaj moja stopa, ja nie powiem, która to jest. Jest okazja, żeby trochę się domyśleć może. Na pewno to nie jest ta zupełnie mała, ani ta zupełnie duża. I na pewno nie w tym rejonie, tam bardziej. Proszę Państwa, w wielu miastach buduje się, czy powstają różnego typu aleje gwiazd. I z reguły to są miejsca, które mają za zadanie upamiętnienie osób znanych, ale osób z zewnątrz. Tczew po raz pierwszy, dzięki tutaj pomysłowi pana dyrektora, będzie miał swoją aleję gwiazd, ale gwiazdami są mieszkańcy Tczewa. Czyli wy sami dla siebie na wiele, wiele lat zostawiacie tutaj swoje odbicie stopy.
I stało się. 100, 102 mieszkańców, bardzo proszę. Dziękujemy, panie prezydencie. I teraz jeszcze poproszę państwa o taką prośbę. Otóż pomyśleliśmy, że w tym dniu biało-czerwone kokardki będą symbolizowały też piękne nasze barwy narodowe. Te osoby, które odcisnęły owe stopy, bardzo proszę, żeby każda z osób podeszła i odwiązała swoją kokardkę i od razu te kokardki zabierajcie na pamiątkę. Panie prezydencie, bardzo proszę lub białą, lub czerwoną odebrać kokardkę, dobrze?